Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mam zdrapeczki po dziesięć złotych, w sumie pięć sztuk, czyli wkład w dzisiejszy odcinek to pięćdziesiąt złotych. No i mamy boom, trzy siódemki, Bonda nie czas umierać, pięćset tysięcy w diamentach, ekstra linie. Zostały jeszcze dwa symbole do odsłonięcia, ale jedna linia już jest ułożona, także na pewno z zerem nie skończymy dzisiaj. No i krzyżóweczka, też zostały dwie literki, ale na razie jest tylko jeden wyraz ułożony w ostatniej krzyżówce. Także zobaczymy, jak to dzisiaj wyjdzie. Zaczynamy od boom trzy siódemki. No i szukamy tych siódemeczek. Oczywiście im więcej, tym lepiej. Mamy wisienkę, złoto, truskawkę, pierścionek, cytryna, worek. Dalej pomarańcza, podkowa, safe. <clears throat> Podkowa, ananas, garnek, winogronko, ananas, pomarańcza, arbuz, pik, winogronko, worek, diament i banany. Z drugiej strony mamy gwiazdę, banany, koronę, cytrynka, banknot, koniczyna, diamencik, wiśnia, złoto, serduszko, dzwonek, bank, sejf, monety, bank. No, ostatnie dwie gry. Mamy koniczynę, koronę, jabłuszko i ostatnia gra gwiazda, pik i truskawka. Niestety, bum, puste. Tylko naśmieciło nam strasznie. Sprawdzamy pana Bonda. No i będziemy sobie szukać dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, trzydzieści, osiemnaście i dwadzieścia siedem. Mamy osiemnaście, mamy pierwszą wygraną. Super. Dwunastka. Może jeszcze coś znajdziemy. dwadzieścia dwa, dwadzieścia sześć, dwadzieścia jeden. dwadzieścia sześć ponownie. dwadzieścia trzy, dwanaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dziewięć. No i co? Dali na początek i teraz już nic więcej.
jedenaście, szesnaście, dwadzieścia osiem, dziewiętnaście i piętnaście. No to mamy jedną tą osiemnastkę. No i jest tu dyszka. Jeszcze zobaczymy bonusik, ale w bonusie zero. Także pan Bond tylko dzisiaj dziesięć złotych. Gdzież te literki się schowały? Mamy C, C, C. Także potwierdza to wygraną. Znalazłam też numerek. Dobra, czyli pan Bond dziesięć, linie może dziesięć. No, to może nie będzie tak strasznie dzisiaj. pięćset tysięcy w diamentach. Szukamy siedemnaście, dwadzieścia sześć, jeden, jedenaście i trzydzieści. Mamy pierwsze osiem, trzydzieści dziewięć, dwanaście, trzydzieści dwa, czternaście, dwadzieścia pięć, dziewiętnaście, dwadzieścia siedem, trzydzieści trzy i dwadzieścia trzy, dwadzieścia jeden, dwójeczka, dwadzieścia dziewięć, no same boczki się znajduje tutaj, trzynaście, dwadzieścia osiem, no i ostatni rządek szesnaście, piątka, trzydzieści siedem, piętnaście i dwadzieścia cztery. Pusto. Niestety pusto. Dobrze, sprawdzamy te nasze ekstra linie. Tu mamy tą ułożoną linię. Kolejny symbol to podkowa. No i zobaczmy, jest tu jedna, druga, trzecia, czwarta i piąta, ale to nam na razie jeszcze nic nie dało. Ostatnia piłeczka. Czy piłeczka gdzieś tu jest jedna, ale nie mieliśmy klapek, także niestety tylko jedna linia. Jeszcze tak szybko przelecę, ale nie, tylko jedna linia. No i mamy tutaj dwadzieścia złotych. Także troszkę lepiej niż zwrocik, ale nadal minus będzie.
No i krzyżóweczka zostaje nam na koniec. Dwie literki. Teraz mamy literkę A. W bonusie na pewno jej nie ma. A tutaj sobie poodsłaniamy. Czy to A nam coś pomoże? Mamy tutaj wyraz kakao, ale to jest pierwszy wyraz. Druga krzyżóweczka. Tu nam też się ułożył wyraz kwiat. Pierwszy. Coś czuję, że chyba będzie pusto. Zima. Mamy drugi wyraz. To jeszcze jednego nam brakuje. Chyba wszystkie. Dobra. I trzecia. Tu mieliśmy jeden wyraz ułożony. Konin. Mamy drugi Monika. Ale czy będzie trzeci jakiś? Chyba, chyba, chyba. Chyba coś mi się zdaje, że nie. Literka G w bonusie nie ma. Tutaj mamy również drugi wyraz Iga. No i to by było na tyle. Tu mamy jedną literkę i koniec. No i tu jest jedna literka i też niestety koniec. Także krzyżóweczka jest pusta. Jeszcze zerknę na literki. Znalazłam N, N S U. Także pusto. Niestety pusto. Dzisiaj na pięćdziesiąt złotych dwie zdrapeczki wygrane. Zwrocik trzydzieści złotych, także dwadzieścia złotych jesteśmy na minusie. No nie najgorzej, jest ponad połowa, coś się zwróciło, coś będzie na kolejne zdrapeczki. Także zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału, komentowania, lajkowania filmików. No i do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam, cześć.